Dzień dobry Państwu, taka bardzo, bardzo szybka wrzutka. Otóż dokonałem update'u jednego pluginu, którego używam już od pewnego czasu i jeszcze nie zapoznałem się z jego wszystkimi nowymi feature'ami, ale dobrze znam starą wersję. I jest to na tyle ciekawe narzędzie, że myślę, że warto o nim opowiedzieć. A chodzi o Ocean Way Studios i to, co teraz widzicie, to jest jego starsza wersja. Przed Wami wersja Deluxe, czyli niejako rozwinięcie tego podstawowego Ocean Way Studios. No i tutaj mamy nową graficzkę, bardzo ładną, cieszy oko, up to date. Teraz Universal Audio poszedł chyba w taką unifikację tego typu pluginów, bo mamy też plugin, który poprzednio wydali i nazywa się on Sound City Studios i jak możecie zauważyć, wygląda bardzo podobnie i w zasadzie i ten panel sterowania, to wszystko jest bardzo podobne jak właśnie w Ocean Way Studios. Z tym, że tutaj no, mamy już, widzę, więcej opcji, jeśli chodzi o różne rzeczy. No i nie jest to taki klasyczny pogłos, gdzie mamy ustawienia pogłosów, tylko jest to plugin, który emuluje konkretne pomieszczenia. No w tym przypadku są to pomieszczenia kompleksu Ocean Way Studios. No i mamy tutaj do wyboru nie dość, że różne źródła, że tak powiem, czyli bębny, jakieś rzeczy akustyczne, wokal i tak dalej. Możemy sobie wybrać. Plus mamy te dwa pomieszczenia i do tego mamy kolekcję mikrofonów, która jest oczywiście też własnością tutaj studia Ocean Way. I możemy sobie wybierać między tymi mikrofonami i jakby je ustawiać, przesuwać w kwestii odległości od źródła. Tutaj mamy taki dodatkowy panel, w którym jeszcze możemy sobie te nasze wszystkie odległości i ustawienia jakby już tak doprecyzować. I plugin ten działa w dwóch trybach. W przypadku opcji Reverb do waszego miksu dodawane są te impulsy zebrane w tym pomieszczeniu, a w przypadku Remic macie jeszcze emulację tychże mikrofonów. I teraz wyobraźcie sobie, że macie, nie wiem, małą salę, jakąś kanciapkę, gdzie nagraliście bębny, no i brakuje wam trochę tej przestrzeni, trochę tego tąpnięcia w dole, no tego takiego bardziej monumentalnego soundu. No i wtedy możecie sobie, nawet jak macie mikrofon monofoniczny, to możecie sobie taki plugin zapiąć i on wam zrobi piękną stereofonię, plus zemuluje jakiś drogi mikrofon i jeszcze doda tą przestrzeń, którą macie właśnie w Ocean Way Studios. Mówię, używam tych modelerów pomieszczeń już od dłuższego czasu, no i jako że nie mam jakiegoś dużego pomieszczenia do bębnów, to naprawdę ratują mi tyłek. I teraz tak szybciutko, co w tym pluginie jest. Ileś takich predefiniowanych nastaw dla różnych źródeł dźwięku, plus mikser, plus sekcję takiej podstawowej korekcji, dość, myślę, agresywny kompresor, który ma właśnie wyciągnąć z tej sali jak najwięcej, plus jeszcze opcję dodatkowego takiego chambersów, czyli takich dalekich, bardzo dalekich ujęć mikrofonowych, takich już naprawdę, naprawdę długich. No i teraz mam taki pomysł, że mam kawałek bębna, to są bębny, które dostałem teraz do miksu, tu jest cała piosenka, ale skupmy się na bębnach i te bębny są na zero, wychodzą na stereo, tu nic na nich nie ma, jedyne co to na blachach poodcinałem trochę dołu i to tyle tak naprawdę co zrobiłem. I wszystko co tu jest, to jest tylko i wyłącznie, to są proporcje jakichś tam mikrofonów, jakieś tomy zmutowałem, żeby nie robiły śmietnika i tak samo zmutowałem kanały room, żeby ich w ogóle nie było. I tak te bębny brzmią teraz bez żadnych efektów. I tak szybciutko chcę przelecieć po ustawieniach, żeby wam pokazać, jak on fajnie robi. Jeszcze raz wam włączę bez efektu. Tak to mniej więcej działa. Teraz zróbmy jeszcze jeden eksperyment. Wyłączę wszystko i wezmę tylko jeden mikrofon. To jest mikrofon roomowy z moich bębnów, który był wcześniej zmutowany. I zapinam plugin.
Tu już wjechaliśmy w gitarowe jakieś ustawienia. W każdym razie tak on działa i w przypadku bębnów naprawdę jest to moim zdaniem bardzo fajna rzecz. Jeszcze się nie przekopałem przez cały plugin, ale czuję, że ma on potencjał. Mówię teraz o Ocean Way Studios. Oczywiście też polecam Wam Sound City. Myślę, że jest to kreatywna zabawa tutaj i nie tylko do bębnów, bo też naprawdę można bardzo fajne gitarki sobie i inne instrumenty ukręcić, dać im taki fajny 3D depth naokoło i myślę, że może się to sprawdzić w produkcji. Także gorąco Wam polecam ten plugin, bo myślę, że jest wart uwagi. Tyle na teraz.